Side. Two side.
Two side.
Side. Side. Nice.
Nice.
O, olem, olem, ty, olem dałem.
Nie zobaczyłem nawet oponenta w tej rundzie.
A i nagrywanie mi się wyłączyło. No pokurwi mnie dzisiaj, kurwa, w tym życiu. Dobrze, że to się nagrywa na odcinku.
Są tam, uważaj.
I side.
Auta. Auta albo side.
Are they coming short?
Short.
Jeden do longa cofnął.
Cio. Ja gram cały czas kurwa z P L-ami w tej grze, kurwa.
Can be short?
No to oddaj to teraz, kurwa.
Ja mogę zagrać.
Kałacha masz.
A, to masz.
Nie masz. Teraz się pierdol.
No, spoko.
Za to lepkie rączki, kurwa.
Saddam.
Ja mogę z tym zagrać. No mogę zagrać, z tym nie mam problemu. M P dziewięć S O P. Średni.
Omar the right. Long.
Long.
More. Nice.
O, ale pyrka tam poszła.
Zajebiste eko.
You have, can you flash side for me?
Jest, jest, jest.
No.
A no.
One side was.
No kurwa.
Trzech side było.
Siema, szybka przerwa na reklamę. Z moim kodem Palma zero siedem dwa trzy, który możecie wpisać tutaj. Ja aktualnie używam kodu Dzinold, ale tutaj wpisujecie sobie Palma zero siedem dwa trzy. Używacie kodu i z, z moim kodem macie pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę ze z niebieskimi skrzynami. Także pozdro i miłego oglądania.
O, ładna. No, tak dawno nie grałem, że nie pamiętam już.
Dobra, idę siku. Bo nie wytrzymię.
No już wrócił.
No to...
Już jest. siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście.
Wracam! No i chuj, pełny pęcherz.
I to trzeba tak częściej mówić, że idziemy siku, kurwa. I side.
Side, nie wiem, nic nie widzę.
Side. Oh.
Side?
Short.
Short, short.
No.
No zobacz, już dwa kilki, kurwa, poszły.
Dobra. Dobra. Proszę mnie jakoś.
Ale wyjebany ten short w kosmos, kurwa, czternaście szyszek.
Weź tą pakę z nimi, Palma. Ja rzucę Xboxa i coś ten. Pofejkuję mi da.
Że jego piecze, kurwa, paka, on zaraz wyjebie.
Be, be careful lower. I don't,
Go on.
Też, też mam bombowy prezent.
I don't look mid.
No ja mam za dobrego respa.
Yeah, looking window. Nice.
Maybe.
Ty, kurwa, ci pojebano, ja nie idę, jak się wyjebali, kurwa. Tak był zajęty ze smokami, kurwa, ten se stanął z paką ich wyjebane.
No tak.
Rundę byś przegrał prawie.
<laughs>
Go to.
No tak. Dobrze. No, dobrze, że teraz ty masz bombę, no nie?
Żeby ci było dobrze.
No to idę, kurwa, na longa.
Dobrze. A się baw.
Orange something.
No gdzie ją wyrzucasz, kurwo?
No i chuj, nigdzie, kurwa, mam biało.
O, proszę mu się.
To był ich flash.
I'm close.
O kurwa.
One more.
O kurwa.
Can you take bomb?
Branyc, weź komuś zapierdol.
Jemu?
<laughs> Możesz. Nejda pod nogę mu rzuć, proszę. No.
To tamtemu.
O, cóż.
O kurwa, nie to.
On city. City.
No i dogryweczka na daście. No git. Co pograł takiego półtora godzinnego dusta. Idealnie.
Półtora godzinnego.
No ile gramy? No to jeszcze godzina nie minęła.
czterdzieści minut.
Szybkie były te rundy nawet.
Nice. Side, he was side.
Nice.
No weź, żeby grali to, kurwa, siedemnaście dni tej, nie?
Pierwsza dogrywka za nami.
Patara, co z nimi robią na tym, kurwa, bambuczku, bambuczku.
Ta? Baw się dobrze. Dobra, dam smoka i spierdalam. Chyba. Dobra. O, idźcie na longa. Może ja nic nie mogę zabić.
Jollo, jollo.
Aż się czuję, że chuj mi w dupę.
Oj, oj, oj.
<laughs> On odpierdala.
Nice. Good job.
Zaraz mnie wszyscy wyprzedzą do chuja.
I will do.
No, no ale to tam się zesram się na tym
<laughs> Jest, jest, jest.
I go with just flash for us.
longu, przecież spawna nie mam nawet.
Go.
Dobra, przestań narzekać, tylko się skup i strzelaj.
I will drop you flash.
No dobra, no jak wybuchnę to...
Ja od dwóch tygodni sypałem na dole, kurwa, tabeli, narzekam mniej jak ty, jak masz jeden mecz, który nie możesz zabić kilku rund.
One short, one city.
Green behind.
Nice. One uh, city.
Pa, robię teraz Ace'a i będę otwierał. A nie, nie będę.
Dobra.
Kurwa.
Nie no, będziesz, jak zrobisz Ace'a.
No nie, bo to jest pięćset punktów, tutaj mam dwadzieścia mniej. A, side A V P.
Side, side. C T.
Przez smoke.
Ładnie.
Take bomb. Bo box.
Ty, ale on ma refleks, kurwa, żółwia wodnego tej.
So they play
<laughs>
Nie no blisko, kurwa, no jest sam cały czas. Uciekł.
O, tu jest czysto, tu jest czysto, no, na midzie jest.
on B.
Nycz, biegnie, biegnij. O kurwa, ale nie tak. Nice, kurwa. Jesteś kozakiem jednak, żartowałem.
I have C T.
Dwóch C T. Nie.
Nie. Tu city, nice.
Dwóch C T.
One more.
Jeszcze jeden.
I C T last.
A W P ma.
Chyba się. Drzwi w las. Dobrze. Mamy to, Nyczku, ty kurwa, jesteś Bogiem.
Nice.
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 Good job.
Jest. Nyczek, co za clutch master.
O, naprawiło się! Gadania.
A co się zepsuło?
Dobrze.
No nie, nie, to mówiłem, kurwa, i nic, nie działało mi w grze i na tym Discordzie.
Nyczek.